Brzydzę się ludźmi, którzy piją alkohol, beze mnie. Znowu mnie oszukała, to nie był samolot, tylko łyżka z zupą. PKP losując, ile minut opóźnienia będzie miał mój pociąg. Ja i moi znajomi z pracy po całym tygodniu w tym pierdolniku. Kochany święty Mikołaju, piszę ten list na papierze ściernym, ponieważ ja dobrze wiem, co zrobiłeś z moim listem w zeszłym roku. Kiedy puścili wolną piosenkę na imprezie firmowej, a ty nie zdążyłeś uciec przed księgową. Mama, czemu ty tak pędzisz? Nie przekraczaj 60 km na godzinę, boś rozbijemy też mama. Kiedy zrobiło się chłodno i po domu przemieszczasz się jedynie w kocyku. Doktorze, co z nim? Nie może znaleźć normalnej kurtki na zimę, bo są albo brzydkie, albo drogie i brzydkie. Ja otwieram lodówkę, pomidor, który leży w niej od miesiąca. Ja o 4:00 w nocy zastanawiam się, gdzie jest mój akt urodzenia. Nikt, robaki, kiedy podniesiesz kamień, gdy usłyszysz, że przyszło mu powiadomienie. Najpierw chcesz poznać dziewczynę z poczuciem humoru, a potem przez 5 lat odbudowujesz swoją samoocenę. Dziś 8 listopad, rocznica, rocznica czego? Niczego w tym dniu nic szczególnego się nie wydarzyło, więc trzeba to uczcić nie robiąc nic. Kiedy piąty raz czytasz ten sam akapit i dalej nic nie zrozumiałeś, bo myślisz o czymś innym. Faceci mówią nie mam depresji, po czym siedzą tak cały wieczór. Bóg, macie tu psychodeliki, ludzkość zdelegalizujmy, Bóg. Ja siadam, moja bluza z suwakiem. Po ile to, jaki jest koszt, ile kosztuje ten produkt, cena. Koledzy czekający na zewnątrz, czy moja mama pozwoli, żeby weszli. Kiedy jesteś rozwalony po chlaniu, ale masz roślinki, o które dbasz. Każdy zna takiego ziomka, przejdziemy się to niedaleko. Mój kot lubi co wieczór przynosić mi prezent przed snem, aby pokazać, że mnie kocha. Dziś wieczorem zdecydował się przynieść mi swoją ulubioną zabawkę pluszowego jeża. Jak ludzie wyobrażają sobie futurystyczne Tokio. Obecny trend rozwoju Tokio. Dostałem od kumpli toster, ale nie mam nawet wanny, rzeczywistość jest pełna rozczarowań. Nie mogę zdecydować, czy bardziej potrzebuję przytulenia dużej kawy, flaszki czy 2 tygodni snu. 4 etapy porannego wstawania. Patrzę na dwójkę mojego dziecka, za pracę domową, którą za niego zrobiłem. Mózg, zrób to, ja po co? Mózg, no zrób to, ależ podobieństwo nawet w środku coś jest. Kiedy siedzisz w pierwszej ławce, Starter pack koleś, który znęca się nad głównym bohaterem hollywoodzkiego filmu. Ona ciągle zostawiasz brudne skarpetki na podłodze obrzydliwe, jej prysznic. To zdarza się tylko wtedy, gdy się gdzieś spieszysz albo gdy coś cię zdenerwowało. Ja oglądający drogie piwa z miną znawcy przed wzięciem zgrzewki, sikaczy. Kiedy ktoś daje ci komplement i nie wiesz, co z tym zrobić. On: dlaczego jesteś ciągle taka humorzasta, ona: wcale nie jestem, też ona. Celebryci, każdy musi zrobić swoje w walce z globalnym ociepleniem jesteśmy, w tym razem, też oni w drodze po kawę. Kto jest za tym, aby recepty były wypisywane przez doktorów, drukowanymi literami? Ja za kilka lat mówiący gówniakom, żeby spadali z mojego trawnika. Gdy zobaczysz dziurę w drodze, ale już jest za późno, żeby ją ominąć. Ja w kuchni po zrobieniu sobie kanapki. Piramida jeszcze trochę do wypłaty. BHP? Nie słyszałem. Jak długo żyć poradnik pierwszy. Nie rób tak. Kiedy twój szef przechodzi obok ciebie i musisz udawać, że coś robisz. Się doczekać, kiedy jutro wrócisz z pracy do domu. Kiedy po 4 godzinach pracy patrzysz na zegarek i okazuje się, że minęło dopiero 17 minut.